Widzowie, moi drodzy, dzisiaj, kochani, będę reagował na piosenkę Palion U S A Official Music Video prod kropka Drake Angel Birds.
Siema, co tu taka stypa?
Stary, dzisiaj jest totalny zjazd.
Dobra, wiązać gacie, dmuchać pelikana, a ja pójdę po szampana.
Kondzio, w twoich żyłach płyną wiecznie procenty.
To prawda.
Jak w U S A chcę imprezę i basen w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w U S A basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Jak w U S A chcę imprezę i
Moi drodzy, kochani, słychać bardzo dużo głosów. Nie wiadomo jaki głos słychać. Jedyne, moi drodzy, co, kochani, bardzo dobrze słyszę, to, moi drodzy, to, że widzowie, jest to dosyć równo, równoista piosenka, a do tego, no moi drodzy, że tak powiem, kochani, jest to piosenka lekko, troszkę wolna jak z jednej strony, a z drugiej strony szybka, moi drodzy.
Antek, a może ci wody czystej dam, co? Nie chce ci się pić?
Jest ona taka, jak dla mnie, tak powiem, kochani, idealny rytm. Lecimy dalej.
basen w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w U S A basen i czerwone kubki.
Jak w U S A, to moi drodzy, tutaj, kochani, myślę, że leciutka wpadeczka, bo powinno być U S A. Nie wiem, dlaczego Palion zrobił to, że w U S A, ale
Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Życie mam takie jak chciałem, wszystko mam wymarzone. Ja jestem W F-istą, basen w każdej polskiej szkole. Co ci leży na sercu i co ci siedzi w głowie? Powiedz mi tylko jedno słowo, zawsze ci pomogę. Teraz każdy bierze wszystko na poważnie, nie wie co jest fikcją, a co jest realne. Proszę nie komplikujmy tego, co było banalne. Póki mamy lato i słońce nie gaśnie, to się dalej bawię, dopóki nie zasnę. I jestem pewien, że to będą najlepsze wakacje. Jak w U S A chcę imprezę i basen w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w U S A basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Jak w U S A chcę imprezę i basen w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie.
Jak w U S A, basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Mój ziom chodzi chyba na jogę, umie zrobić szpagat. Jak wystawiłeś mnie po czasie, nie ma o czym gadać. Nie masz po co wracać, dzisiaj mam lepszy vibe. Dzisiaj mam lepszych ludzi, wokół siebie lepszy stan. Niech gadają o nas, niech gadają o mnie to co chcą, że niby na pokaz, gdy ja to robię tylko by coś wam dać, gdy dopadnie czasem gorszy dzień, by zmartwień było mniej. Wszystko, czego tylko dotknę, staje się zielone, staje się zielone. Wszystko, czego tylko dotknę, staje się zielone, staje się zielone. Ej! Jak w U S A chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w U S A basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Jak w U S A chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w U S A basen i czerwone
E, oczywiście, kochani, jest to jedna z dłuższych piosenek.
No już, już, ja nie słyszę, ja nie słyszę.
Oczywiście, moi drodzy, jest to jedna z dłuższych piosenek.
No, włącz to, bo my nieraz słuchamy i tańczymy, wiesz?
E, ogólnie mówiąc, kochani, jest to jedna, raczej mi się wydaje, że z dłuższych piosenek. Według mnie, moi drodzy, <clears throat> gdybym, moi drodzy, gdybym, gdybym to oceniać od jeden do dziesięciu, wypiszcie swoje pomysły. No mi się wydaje, że około pięć, pięć i pół na dziesięć. Także, moi drodzy, na razie to jest, kochani, taka moja reakcja. No, moi drodzy, piosenka sama w sobie widać, że, moi kochani, zrobiona właśnie w takim stylu Paliona. Słucham dalej.
kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki.
Piszcie, moi drodzy, swoją ocenę w komentarzach. <clears throat> Zostawiajcie suba, łapkę w górę. <clears throat> Napiszcie komentarz. Ja się z wami żegnam. Kolejny odcinek będzie nie wiem kiedy, ale myślę, że raczej dzisiaj. Ja się z wami żegnam.